Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Dariusz Kaproń i jestem koordynatorem punktu konsultacyjnego Coffee House w Toruniu przy ulicy Waryńskiego 19. Znajduję się dzisiaj w punkcie konsultacyjnym Coffee House. To jest to miejsce już chyba troszkę osławione, w którym prowadzimy projekt właśnie pod tą nazwą. Projekt Coffee House prowadzi Toruńska Fundacja Rozwoju Wszystko jest Możliwe. To właśnie tutaj 18 grudnia o godzinie 18 jak co roku zapraszamy osoby bezdomne, osoby biedne, osoby zagubione do tego, aby uczestniczyły z nami w Bożonarodzeniowej Wigilii. Punkt nasz działa już niecałe 5 lat. Przez ten czas, jak policzyliśmy sobie, wydaliśmy kilka tysięcy posiłków. Wiele osób zrobiło u nas zdjęcia do dowodów osobistych. Niektóre zostały ostrzyżone, niektóre jeszcze otrzymały coś do ubrania, czy otrzymały też suplementy. Natomiast szczególnie w tym bożonarodzeniowym czasie bardzo nam zależy na tym, aby nasi podopieczni mogli tego dnia naprawdę doświadczyć ciepła, doświadczyć takiej miłości, empatii, nie tylko z naszej strony, aby też mogli porozmawiać pomiędzy sobą, spędzić troszkę czasu. Oczywiście przy zachowaniu różnych reżimowych sankcji chcielibyśmy, aby ta Wigilia jak co roku tutaj w naszym Coffee House się odbyła. Głównym celem naszych działań, takich myślę teraz corocznych działań, jest motywowanie osób, które mają problemy z uzależnieniem, a także osób bezdomnych, które po prostu pozostają bezdomne, mieszkają na ulicy, mieszkają w klatkach, mieszkają gdzieś w pustostanach. Więc głównym zadaniem naszym jest motywowanie tych osób do podjęcia leczenia. To jest praca nad sobą, to jest skierowanie do ośrodka terapii uzależnień, to jest również motywowanie dialogiem motywacyjnym i najróżniejsza pomoc, która właśnie około tych spraw jest okazywana. Chciałbym tutaj serdecznie podziękować wszystkim naszym darczyńcom, naszym przyjaciołom, wszystkim wolontariuszom, naszemu zespołowi oczywiście, który ten punkt Coffee House prowadzi, za wielkie, ogromne chyba nawet serce. Tak wiele tutaj dobrych rzeczy otrzymaliśmy. Różnego rodzaju pomoc, począwszy od przekazywania ubrań, po pomoc finansową. Często otrzymujemy w prezencie garnki z zupami, abyśmy mogli nakarmić tych głodnych ludzi. Przy naszym punkcie konsultacyjnym na ulicy Waryńskiego 19 właśnie, gdzie teraz się tutaj znajduję, prowadzimy również toruńską jadłodzielnię. Jest to jadłodzielnia zewnętrzna, gdzie można dzielić się, częstować, można pozostawiać jedzenie, jak również można z niego korzystać. Trafiają do nas tutaj osoby, które nie radzą sobie najczęściej z problemem uzależnienia w swoim życiu, a więc są to osoby pijące, biorące, jeśli tak kolokwialnie mogę powiedzieć, takich, które są biedne albo są niesamozaradne, takie, które po prostu nie potrafią sobie same poradzić w tym świecie, który nas otacza. Staramy się takim osobom pomóc wyjść na prostą, organizując cotygodniowe spotkania Coffee House. Są to spotkania w piątki pomiędzy godziną 18 a 20 na ulicy Waryńskiego 19. Grupa osób bezdomnych jest taką grupą szczególną, ponieważ bezdomność jest sprawą bardzo złożoną. Osobom takim, które spotykamy na ulicy, przekazujemy takie oto karteczki. Rozdajemy osobom, które właśnie potrzebują takiej bezpośredniej pomocy, co widać i słychać. Dnia 18 grudnia o godzinie 18 odbędzie się tutaj Wigilia. Co znajdzie się w paczuszkach? Znajdą się na pewno ciepłe skarpetki, czapeczki, rękawice, szaliki. Planujemy też umieszczenie w paczkach termosów. Oczywiście świąteczne słodycze tam się znajdą. Planujemy też troszeczkę suplementów oraz dodatkowe niespodzianki, które niech pozostaną tajemnicą. W zakresie działania naszego punktu konsultacyjnego jest również opieka nad osobami, które powracają z ośrodków terapii uzależnień i które chcą się usamodzielnić, wrócić do normalnego życia i właśnie Coffee House również w tej kwestii jest takim ogniwem łączącym ośrodki terapii uzależnień czy późniejsze hostele, do których też podopiecznych odsyłamy właśnie z społeczeństwem. Bardzo chciałbym Was wszystkich zachęcić do tego, abyście wspierali pracę naszego punktu konsultacyjnego Coffee House przy ulicy Waryńskiego 19. Na każdym spotkaniu przygotowujemy, jeśli to możliwe, ciepły posiłek. Na każdym spotkaniu rozdajemy też jakieś ulotki, czy też materiały, z których osoby potrzebujące mogą skorzystać. Najczęściej są to takie materiały informacyjne albo też edukacyjne. To tutaj na Coffee House oglądamy relacje osób, które wyszły z nałogu i czasem te osoby również zapraszamy. Są wtedy naszymi gośćmi, a przybyli podopieczni mogą z taką osobą, jak ja to nazywam, czystą i wolną porozmawiać. Informacje dotyczące naszej Wigilii będziecie mogli odnaleźć również na naszym fanpage na Facebooku oraz na stronie internetowej www.wszystkojestmozliwe.org, gdzie Was gorąco odsyłam. Tam również podany jest numer konta. Jeśli życzycie sobie, aby nam pomóc finansowo, bardzo, bardzo zapraszamy. I tutaj już dziękujemy za wszystkie serca gotowe, aby pomagać, bo wiem, że już spływają pieniążki właśnie na te cele związane z organizowaniem naszej Wigilii i przygotowaniem paczek dla osób bezdomnych na święta. Wszystkie osoby, które chciałyby ufundować we własnym zakresie taką paczkę dla mężczyzny czy dla kobiety, zapraszam do kontaktu poprzez nasze kanały elektroniczne. Możecie również wysłać maila z taką informacją. Jeśli będziecie mieli pytania, możecie poprzez czat do nas dotrzeć, a my na pewno odpowiemy. W naszym punkcie mamy już zebrane troszeczkę ciepłej odzieży na zimę. Z pewnością te wszystkie darowane ciepłe ubrania będziemy przekazywali osobom potrzebującym. Jeśli spotkacie na ulicy osobę bezdomną lub osobę uzależnioną, która potrzebuje pomocy, zapraszamy, zgłoście się do nas. Można też otrzymać od nas takie karteczki właśnie sztywne w postaci wizytówki, które można rozdawać osobom na ulicy. Jeśli często ocierasz się o spotkania z takimi osobami albo masz to gorące pragnienie, aby w taki sposób nieść pomoc, zapraszamy, abyś zwrócił, abyś zwróciła się do nas, a my też udostępnimy Ci takie materiały, które będziesz mógł rozdawać, ponieważ dobrze jest, aby taka osoba potrzebująca coś do swojej ręki dostała. Wszystkim Wam, którzy nam tak bardzo kibicujecie, chciałbym życzyć pogodnych i zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech to będzie czas wewnętrznego spokoju, niech to będzie czas, w którym będziecie zdrowi, niech to będzie czas, w którym będziemy mogli sobie nawzajem okazać tą miłość, tą empatię, tą przyjaźń, przekazać sobie dobre słowo, życząc sobie szczęśliwego nowego roku również. Wszelkie dostępne informacje dotyczące Wigilii znajdziecie również w informacjach dodatkowych pod naszym filmikiem. Z życzeniami wszystkiego dobrego, do zobaczenia.